Witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu. Pozdrawiam Was serdecznie i chcę Wam pokazać piękny obraz naszego Pana Jezusa Chrystusa, Władcy i Miłościwego Króla. Piękny obraz naszego Pana Jezusa Chrystusa, Władcy i Miłościwego Króla, który ma trójkoronę, symbol pełnej władzy nad niebem i ziemią. Naprawdę piękne przedstawienie Pana Jezusa. Chciałem Wam je pokazać, bo jestem pod wrażeniem i chciałem się z Wami, drodzy widzowie, podzielić tym pięknym obrazem, pięknym przedstawieniem naszego Pana. Życzę Wam dobrego popołudnia i wieczoru w tej dzisiejszej niedzieli. Bądźcie szczęśliwi, drodzy widzowie. Niech wszystkie Wasze marzenia zawsze się spełniają. Pozdrawiam Was, Piciu. Pa, pa.